Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz Auto kropka P L. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
B M W M pięć z dwa tysiące dziewiętnastego roku przyjechało do nas na montaż zabezpieczenia CANLOCK. Klient zdecydował się tutaj na najwyższy pakiet zabezpieczenia Pro, czyli oprócz samego CanLocka i blokady odjazdu mam tutaj również zamontowany system G P S. Samochód o każdym zdarzeniu poinformuje nas telefonicznie, wyśle nam S M S a z dokładną lokalizacją. Przy próbie kradzieży, czy to na walizkę, czy przy próbie kradzieży na przykład lawetą, kiedy samochód wykryje przechył, zacznie trąbić oraz oczywiście do nas zadzwoni. Dobra, zasymulujemy sobie taką próbę kradzieży. Kluczyk mam przy sobie, noga na hamulec. Uruchamiamy pięknie brzmiące V osiem. Jak widać i słychać, silnik jest uruchomiony, a biegu wrzucić nie możemy. Samochód zaczyna nam trąbić. W tym momencie również dzwoni on do klienta. Ja teraz wpisuję tajny kod, czyli kombinację przycisków znajdujących się w samochodzie. Mrugnęła nam kontrolka świateł drogowych. Samochód przestał trąbić, CANLOCK się odblokował i w tym momencie możemy wrzucić bieg i odjeżdżać. Korzystając na co dzień z tego zabezpieczenia, mamy również możliwość skorzystania z aplikacji w telefonie. Dostajemy również breloczek i obie te rzeczy odblokują nam CanLocka zaraz po włączeniu zapłonu, czyli na co dzień nosząc przy sobie brelok lub telefon, nie musimy pamiętać o każdorazowym wpisywaniu sekwencji przycisków. CANLOCK odblokuje się sam, czyli urządzenie staje się bezobsługowe. CANLOCK, zabezpiecz auto, zapraszamy.
Zabezpiecz Auto kropka P L. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.